Chyba mnie zeskanowali. Będzie rozpierducha. Gdzie jest? Co? O, jest tu. Dobra, chodź. Kurde, dużo ich. Dobra, siadasz czy nie? Czy ja naprawdę mam im ukraść pojazd? A ten co? Okej. Uciekł? Skubany. Dobra. Uda mi się ukraść, czy mi się nie uda? Patrz, ucieka. Jebaniutki. No gdzie ty biegniesz? Assembler, pozycja druga, to moje. No, a co, ten będzie? Fuck! Zdążę mu ukraść ten samochód? Spadajcie na szczaw.
Dobra, już jesteśmy niedaleko. To sobie później, jak się uda, wrócimy tym samochodzikiem.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Identyfikator Fragile Express zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny. Dziękuję.
Taki trochę, kurde. Na ładunku niesionego stanie obok pojazdu. Dobra, okej.
Dostarczam ładunek.
Dzięki. Bridgesi są naprawdę w porządku. Amelie od początku nas wspierała. Dostrzegała wartość tego, co robimy i dołożyła starań, żeby powstała ta farma. Długo czekaliśmy na przyłączenie do sieci chiralnej.
Pokaż no tę pszenicę. Dobrze?
Niech mnie. To wszystko dla nas? Jak ci się to udało? O, dziękujemy.
Kilka ziarenek może brakować przez upadek, ale podoba im się.
Swoją drogą, znasz może Fragile?
Jest.
Czy mógłbyś przy jakiejś okazji przekazać jej wiadomość? Powiedz jej, dziękujemy za ratunek. Gdyby nie jej interwencja, węzeł południowy, a więc i nasza farma, zostałby zrównany z ziemią. To bohaterka. Możesz jej to powtórzyć. Ach, tak, sieć. Dasz radę nas podłączyć?
Ej, Sam, muły zeskanowały twój ładunek, a potem cię dopadły, tak? Żeby uniknąć takich wypadków w przyszłości, udoskonaliliśmy twój skaner ładunku. Powiedzmy, że ktoś chce cię zeskanować. Jeśli się wyrobisz, możesz zrobić to samo. I zastąpić jego sygnał swoim własnym. Muł się nie zorientuje, a ty będziesz mógł spokojnie odejść. Ale musisz trafić w dobry moment.
Okej.
Dzięki. Nareszcie możemy zacząć czerpać korzyści z temporalu. To będzie pierwsza taka farma na świecie. Przyznam, że mamy kilka pól testowych, ale jako że nie potrafiliśmy przewidzieć terminów opadów, efekty były marne. Tutejsze opady występują dość regularnie, więc wiedzieliśmy, kiedy sadzić, a kiedy zbierać plony. Potem zjawili się terroryści i wszystko szlag trafił. Zbyt wielu martwych, zbyt wiele kraterów. Pogoda stała się całkowicie nieprzewidywalna. Na szczęście dzięki prognozom pogody wrócimy do gry. Jeśli wszystko się uda, rozszerzymy działalność i wykorzystamy temporale do uprawy ogromnych pól. Oczywiście zamierzamy też kontynuować badania genetyczne. Może uda nam się stworzyć zrównoważony ekosystem. Kto wie, może nawet lepiej zrozumiemy naturę samego temporalu. Czeka nas mnóstwo pracy, ale jesteśmy na to gotowi. Jeszcze raz dziękuję. Dałeś nam nadzieję na lepsze jutro. <laughs> Już nie mogę się doczekać zbiorów.
Oby tak dalej, Sam. Jesteś w połowie. Dasz radę. A? No kto by pomyślał? Dopiero co przyłączyłeś farmę temporalną, a już mamy nowe zlecenia. Możemy skorzystać na powrocie.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Dobra. Zlecenia standardowe. Dobra, powrót, tak. Okej. Zaczep wspinaczkowy, dwie drabiny, tu trzy, assembler, worek z krwią, buty, wyrzutnia bolasów. Mam jeden, ale wezmę jeszcze sobie jeden. W razie czego aerobagażnik, okej.
No i dobra, spray naprawczy, drabina, hematogranat, granat dymny, 3 hematogranaty, amunicja 2, aha. Dobra.
Zlecenie przydzielone.
Czyli...
Jeszcze raz dziękujemy.
Co? Maszyny już jeżdżą. Dobra. Kurde, no nie mogę sobie przypomnieć, którym to przyciskiem się sprawdzało, gdzie jest znacznik.
Użycie broni dozwolone.
Fuck. To my już tu mamy dojechać, tak? Okej. No to trochę daleko. Czyżby mnie ktoś zauważył? Może uda nam się uciec. Nie no, dobra, sorry, ale chyba trochę nie w tą stronę jadę. Musimy skręcić w lewo. Uda nam się przejechać tutaj bokiem? No, chyba nie bardzo. Ale może tędy. Już kurna dużo tutaj Wezmę trochę tych
Nieźle.
chiralnych. Gdzieś tu jeszcze widziałem jednego chyba. A, jest tutaj.
No i proszę.
Bo one się przydają.
No i proszę.
No, jedziemy dalej.
Lecimy.
O, w mordę. Podejrzewam, że nie bardzo.
Okej.
To co to jest? To jest lina. Dobra, ale idziemy w inną stronę. Muszę przyznać, że baterie się szybko marnują. Ale tu jest kurna bateria. Czy uda mi się do niej dojechać? Zobaczymy. Chyba że nas wynurzeni dorwą wcześniej. A mam przeczucie, że coś takiego może nam się przydarzyć. No i pytanie, dojedziemy?
To trzeba naładować.
Tu jest ładowarka. Ale mamy assembler, to chyba...
Lepiej się zatrzymać, bo załaduję.
Dobra. Może dojedziemy.
No i postój.
Fuck. Ale jaja. Assembler. Sorry. Skrzynka pocztowa to nie, most to nie, kryjówka, strażnica, generator.
No dobrze.
Naładuje się?
Trwa budowa. Budowa zakończona.
No dobra.
Lecimy.
Naładował się, naładował, okej. Daleko. No, jeszcze trochę drogi jest. Jeśli mam być szczery, to chyba nie pojedziemy już nim dalej. Dobra.
Muszę się przejść.
Resztę drogi na pieszo. Czyli mamy problem. Ewentualnie może ich tutaj jakoś ominiemy. Nie, nie, nie. Dobra, czyli zobaczę. Tam jest chyba ta nasza trajka.
Pieprzyć to.
A nie, to nie nasza.
Dobra, jedziemy.
Nie wiem, czy przejedziemy przez tą rzekę. Ciężko powiedzieć. A jednak się udało. O nie. Niemożliwe staje się możliwe.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodne. Odkażanie kombinezonu. Dane zgodne. Witaj. Tak trzymaj i nie puszczaj.
Wszystko w porządku? W idealnym stanie. Czapki z głów. Tylko się nie przemęczaj.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
No dobra. Gdzie mamy śmieciarz? Pilna dostawa starych komponentów, śmieciarz. Reżyser filmowy. No dobra, bierzemy dwa. Co tu jest? Limit czasu dostawy 45 minut. Okej. Dostawa tabletu. Delikatny ładunek. Okej. Do odległego miejsca w trudnym terenie. Dobra. Tak, assembler poziom drugi. Jeden sobie weźmiemy. Zaczep wspinaczkowy mamy 3, drabiny 2. Co mamy tu jeszcze? Wyrzutnie bolasów mamy. Odwrócona trajka.
Sam. Czasem kurierzy odstawiają pojazdy Bridges do garażu. Są dla wszystkich, więc możesz z nich swobodnie korzystać.
Dostępne w danej placówce zarówno twoje, jak i te, którymi inni gracze dzielą się online. Umieść pojazd w windzie, by z niego skorzystać. Odwrócona trajka dalekiego zasięgu. Wytrzymałość 100. Okej. Nie, dobra, mamy wszystko. Tablet, stare komponenty, hematogranat, assembler, drabina, buty, worek. Okej. Wyruszyć.
Pojazdem. Uwaga! Pojazd gotowy. Zlecenie przydzielone. Aktualne dane przesyłki. Limit czasowy.
No i dobra, w tym momencie zakończymy. Następne misje będę przechodził już w następnych odcinkach. Dzięki, że tu byliście. Do zobaczenia. Hejka.